Witam na kanale MiMeRuna, witam każdego Ciebie. Mamy piątek dzisiaj, kochani, piątek 29 grudnia 2023 roku. Witam Was serdecznie, cieszę się, że jesteście, że oglądacie, że subskrybujecie, komentujecie, wspieracie. Przecudnie, przecudnie, z całego serca dziękuję. Pięknie, że Was tylu. <laughs> Widzę, że i przekazy urodzeniowe ogląda coraz więcej osób. Docierają te przekazy do większej ilości osób i to bardzo cieszy. Kochani, na dziś, na piątek, runa Wyrd z przełożenia runa Tiwaz. Nie mogę dołożyć, runa Wyrd mówi nam o zmianach, o tym, że w dzisiejszym dniu będzie zarządzał los. I tak naprawdę niezależnie od naszego działania, niezależnie od podejmowanych kroków przez nas, pewne rzeczy będą miały szansę albo po prostu się podzieją. Wyrd, kochani, jeżeli ona wychodzi, to chcę, żebyśmy to, co przyjdzie, zaakceptowali. Jest to runa karmy, jest to runa, jak wiecie, siły wyższej, która mówi o głębokiej przemianie, o takim portalu do właściwie innego świata. Jest to dzień, w którym może przyjść naprawdę, naprawdę wielka zmiana. Cały szkopuł polega na tym, żeby tą zmianę przyjąć, żeby nie blokować energii, bo to przyniesie coś nowego. Nowe rzeczy, jak wiemy, przychodzą po to, żebyśmy mieli możliwość doświadczyć nowości. To, co przyjdzie, to nie będzie jakieś nagłe, tak jak w przypadku Hagal czy wieży w tarocie, ale będzie nieuchronne. Więc coś tutaj się dzieje, niezależnie od nas. Tutaj działa siła wyższa, kochani. Jest to taki nasz życiowy moment. Coś się tutaj ma szansę zmienić. Może się wydarzyć tak naprawdę wszystko. Runa mówi, że warto poddać się temu losowi i zaakceptować swoje przeznaczenie, przejść przez tą bramę stawić czoła temu, co przyjdzie, tak? I to jakby otworzy przed nami nową rzeczywistość i warto byłoby wykorzystać tą zmianę, to co przyjdzie. Tutaj Tiwaz podpowiada, z tego co mogę dodatkowo szczytać, kochani, że może będzie trzeba poprzez tą zmianę, poprzez to, co przyjdzie, co los tutaj dla nas przygotował, kochani, poświęcić coś dla wyższego celu. I też podpowiada Tiwaz, żebyśmy nie ustawali w drodze do obranego celu, że może będziemy stać przed wyborem, ale jeżeli staniemy przed wyborem podjęcia jakiejś decyzji, no to tutaj, żebyśmy przeanalizowali wszystkie fakty, żebyśmy przeanalizowali, wyciągnęli wnioski z poprzednich doświadczeń i na tej bazie podejmowali decyzje. Nie będzie łatwo, tak? Ale żebyśmy się kierowali sercem, żebyśmy poszli w kierunku realizacji swoich marzeń, tak? Żebyśmy działali też sprawiedliwie. I też jakby Tiwaz mówi, że ta nowa sytuacja dzisiaj, która może nas spotkać, z którą się będziemy musieli w jakiś sposób zmierzyć, to należałoby uważać, działać bardzo rozważnie, bo ona wymaga od nas dużo determinacji, dużo siły, dużo poświęcenia, wytrwałości, ale tak naprawdę my wiemy, ile możemy z siebie dać, tak? Ile musimy mieć cierpliwości, aby dotrzeć do celu, tak? W kierunku właśnie obranego kierunku. Ale jeżeli uda się poprzez tą sytuację przejść, osiągnąć sukces, zadowolenie, tak, to będzie to nasze zwycięstwo, takie zasłużone. Tylko też wskazanie jest, żeby tutaj nie robić nic przeciwko drugiemu człowiekowi, żeby też nie manipulować, tak? Bo ważne jest, aby postępować sprawiedliwie, bo runa Tiwaz jest runą sprawiedliwości, kochani. I kieruj się tą sprawiedliwością, bo jeżeli będziesz działał niezgodnie, tak, no to tutaj możesz nieźle się zdziwić. Więc no, dzień taki pod kierunkiem tej sprawiedliwości, coś może się wydarzyć. Tutaj góra mocno, mocno działa. Ważne być może, że sytuacja będzie dotyczyła spraw urzędowych, spraw sądowych, no to tutaj jak najbardziej Kochani, należałoby być wytrwałym. Jeżeli jest sytuacja, która może wymaga, być może musisz przygotować jakieś dokumenty urzędowe, jakieś dokumenty sądowe, może to dotyczy jakiejś twojej ważnej sytuacji życiowej. I jakby tutaj wskazaniem jest, żeby tutaj wykazać się sporą odwagą, bo jeżeli Tiwaz się pokazała, to ona zapowiada taką sytuację, takie zdarzenie, w które będziemy musieli wykazać się dużą, dużą odwagą, tak? Że będzie trzeba też i z determinacją podejść do pewnych rzeczy. I jeżeli chcemy, a te sprawy może się ciągną, to już są długie i teraz z końcem roku to wszystko, żeby ładnie dopiąć, tak? I mamy jakiś termin, no to tutaj chcąc doprowadzić do końca tą trudną jakąś sprawę, trudną sytuację, trudny projekt, no cokolwiek to dotyczy, czy sprawę urzędową, czy sądową, czy jakąś z kimś po prostu do końca, no to i chcemy tutaj i silnie dążymy właśnie do dokończenia, tutaj będzie wsparcie z góry. Ale Tiwaz zachęca, żebyśmy wykorzystali wszystkie swoje umiejętności, żebyśmy jakby przeanalizowali swoje doświadczenia, tą wiedzę, którą mamy. Bo często potrafimy zrobić wiele rzeczy, które tak pozornie właściwie nie mają zastosowania, ale one się przydadzą właśnie w takim momencie, żeby z nich skorzystać. Bądźmy kreatywni, bo nie ma tak naprawdę zdolności, które nie są w żaden sposób, kochani, wartościowi. I warto zrobić użytek z nich wszystkich. Odważnie rozwiązać problemy, żeby cieszyć się wkrótce zasłużonym odpoczynkiem, czyli jakby zmierzyć się z tym po prostu, co dzisiaj przyjdzie, co jest nieuchronne, zająć się tą sprawą, przeanalizować wszystko, złożyć dokumenty, jeżeli są niezbędne, przeanalizować, bo mamy w sobie tyle siły i determinacji i Tiwaz będzie tutaj, ona będzie prowadzić nas za rękę, będzie wspierała, będzie pomagała. Kieruj się serduchem i idź, ale sprawiedliwie, żeby zrobić użytek, mówi o tym, być odważnym i rozwiązywać problemy, żeby cieszyć się tym zasłużonym odpoczynkiem. Jeżeli będziemy działać słusznie, będziemy mieli czyste sumienie, będziemy wytrwali i będziemy dotrzymywać tajemnic, bo nie wiem, jakiej rzeczy to będzie dotyczyło, tak? Na pewno uda nam się osiągnąć to, nad czym pracujemy.
Tiwaz chce nam pokazać, że prawidłowe postępowanie może likwidować wszelkie konflikty, kochani. Tylko nie może to być kosztem drugiego człowieka i musi być to działanie sprawiedliwe. Jeżeli podchodzisz do jakiejś sprawy urzędowej, czy masz jakiś konflikt, ujawni się jakaś sytuacja, że będzie trzeba rozwiązać sytuację, która wcześniej była konfliktowa między dwojgiem ludzi, dwojgiem rodzin, pracodawcą a tobą, to tutaj Tiwaz mówi, że tylko właściwe postępowanie, tak, takie prawidłowe, nie kosztem drugiego człowieka, nie manipulacją, może uda się poprzez to ten konflikt załagodzić, dojść do wspólnego konsensusu, do takiego sprawiedliwego działania nakierowuje nas. Decyzje, jeżeli będą do podjęcia, no to na podstawie doświadczenia, wiedzy, korzystaj z tego, żeby nikt nie cierpiał przez ciebie, żeby to było sprawiedliwie wszystko, te decyzje podjęte. Nie ustawaj w drodze do celu. Runa Tiwaz mówi o tym, żeby nie przywiązywać się do efektów działania. Po prostu tutaj oddać to sile wyższej, wszechświatowi. Jeżeli masz po prostu sytuację, w której musisz się odnieść, napisać coś, przedłożyć, porozmawiać, zrób to sprawiedliwie, wykorzystaj wszystkie swoje dostępne możliwości, bądź odważny, wytrwały, zdeterminowany, dopnij to do końca, złóż, a nie oczekuj tutaj, jakby nie myśl o tym, jaki będzie efekt, bo możesz myśleć o najgorszych rzeczach i mętlić się w tych myślach. Tu runy mówią, zostaw to wszechświatowi, bo to, co się dzieje, jest nieuchronne i trzeba się tym zająć, ale jakby to, co musisz dopiąć i musisz złożyć, powiedzmy, jakieś dokumenty, jakby przygotować pewne rzeczy dotyczące danej sytuacji, projektu, sprawy, jakiegoś konfliktowej sytuacji, no nie wiem, czego to może mówię, tu sprawy urzędowe, Tiwaz przede wszystkim mówi o sprawach sądowych, urzędowych. Być może trzeba przygotować się do tego na podstawie właśnie doświadczeń, przeanalizować to wszystko dokładnie, podjąć decyzję, złożyć to, ale nie myśleć o tym, że nie uda się albo że stracisz, bo Tiwaz jest runą sprawiedliwości, a Wyrd mówi o tym, że tutaj niezależnie od tego, jakby złożyć należy, Zrobić należy to, co jest wymagane, ale niezależnie od tego, trzeba przyłożyć się do tego, tak? Wykorzystać wszystkie możliwości, całą swoją wiedzę, całe swoje doświadczenie, ale i tak jakby czytając z tych run, nie będziemy mieli na to zbytnio dużego wpływu, na przykład na wyrok, na decyzję urzędu, bo tu działa los, tu działa wszechświat, ale to, co do nas należy, musimy zrobić, tak? Czyli jeżeli ktoś ma sprawę, powiedzmy, sądową i dostał pismo i ma wytyczne do przedstawieniu dokumentów, powiedzmy, to należałoby to zrobić, dopilnować, zrobić to jak najlepiej, jak potrafisz, kierować się serduchem, kierować się sprawiedliwością, niezależnie od tego, czy na tym etapie postępowania sprawy jesteś na tej pozycji, gdzie czujesz, że będzie być może strata dla ciebie, bo będziesz musiał poświęcić i zgodzić się na to, żeby po prostu, żeby uzyskać, powiedzmy, spokój, coś innego, będzie trzeba poświęcić coś większego. Ale nie myśl teraz o efektach tego działania, nie myśl o wyroku w tym momencie. Wycisz się, uziem, złap balans, równowagę, bo tak na dobrą sprawę nie ty wydasz wyrok. Ty jesteś zobowiązany, zobowiązana do przedłożenia tych dokumentów, do wytrwałości, zdeterminowania, żeby to zrobić jak najlepiej, korzystając z swojej wiedzy i doświadczenia i umiejętności, które masz, a nigdy ich nie wykorzystywałeś, nie wykorzystywałaś, albo zupełnie inaczej postępowałaś, tak? I tak. Teraz trzeba troszeczkę z determinacją podejść, poszukać w sobie też podpowiedzi, trochę inaczej zadziałać, ale nie kosztem drugiego człowieka, sprawiedliwie. Złożyć, dopiąć i zostawić to już dalej wszechświatowi. Bo i tak wyrok, decyzja w danej sprawie, czy to będzie bankowa decyzja, czy cokolwiek, po prostu jeżeli ubiegasz się o kredyt, tak, powiedzmy, jeżeli to by dotyczyło tego i masz złożyć odpowiednie dokumenty, myślisz sobie, nabiegam się, naskładam te dokumentów, a i tak tego nie dostanę. Jakby tu runy mówią, złóż, doszukaj te wszystkie dokumenty, zdyscyplinuj się, masz siłę, masz moc, wiesz, ile ci to czasu zajmie, ale jeżeli marzysz o tym kredycie, bo od tego zależy na przykład rozpoczęcie z nowym rokiem działalności gospodarczej i rozruszeniem czegoś albo powiększeniem firmy, no albo cokolwiek innego, kochani, to idź w kierunku spełnienia tego marzenia, bo tu wszechświat zadziała.
Tak? Na decyzję już nie będziesz miał wpływu, ale to, co do tej pory musisz dopiąć, to powinieneś. Bo jeżeli tego nie złożysz, no to jakby, no wiadomo, też nie ma jakby pewnych tam dalej jakby możliwości. Ale jeżeli dopniesz wszystkiego tak, jak należy, złożysz to, co powinieneś, no to jakby tutaj wszechświat będzie działał. Kochani. Także taki jest przekaz na dziś i czasem no jakby w podejściu Twoim trzeba by było poświęcić rzeczy tak, jakieś dla wyższego celu tutaj i o tym mówi runa Tiwaz, kochani. Ale pamiętajcie, że prawidłowym postępowaniem możemy likwidować wszelkie konflikty i to gdzieś uwolni pewne rzeczy w Tobie. Dlatego tutaj zadziała wszechświat, tak? Siła wyższa. Nie przywiązujcie się do efektów działania. Zróbcie to, co do Was należy. Uzupełnijcie te dokumenty, skompletujcie, jeżeli tego sprawa dotyczy. A wszechświat, siła wyższa już tutaj dalej będzie działała. Nie przywiązujcie się do efektów działania. Godność. Szóstka. Miej wysoko podniesioną głowę i wiedz, że jednorożce Cię wspierają. No właśnie, niezależnie od sytuacji. Ale pamiętajcie, działajcie sprawiedliwie, nie kosztem drugiego człowieka. A będzie zwycięstwo. Fiona. Poprosiłeś anioły o pomoc, bądź zatem gotów na przyjęcie boskich wskazówek i pomocy. Zasługujesz na pomoc od Boga. Ważne, żeby się wyciszyć i usłyszeć te wskazówki, kochani. Czas zabawy. Delfiny znają wagę zabawy, bo radość kreuje cuda i manifestacje. No właśnie, zrób to, co do ciebie należy, dopilnuj, złóż, weź się <laughs> w siłę, dopilnuj, dokończ, złóż, a poświęć trochę czasu też na relaks, na zabawę. Jeżeli masz zaproszenie gdzieś, to pójdź na to zaproszenie, odstresuj się, ale jakby dopnij, żeby mieć to z głowy, tak? A reszta <laughs> tutaj już oddaj losowi, wyższemu wszechświatowi, Bogu i niech się dzieje, kochani. Przekaz taki dla nas na piątek, na 29 grudnia 2023 roku. Przepięknie dziękuję, ale się rozgadałam dzisiaj, kochani, ale to ważne. Ważne, żeby nie ustawać w drodze do celu, nie przywiązywać się do efektów tego naszego działania. Może trzeba coś będzie poświęcić dla wyższego celu, ale pamiętajcie, żeby być sprawiedliwym dzisiaj w sytuacjach, które się mogą zadziać albo już się zadziały, a dzisiaj należałoby to dopiąć, złożyć, żebyśmy osiągnęli to zwycięstwo, ale zostawić to wszechświatowi, losowi.
Nie przywiązywać się do efektów działania. Wszystkiego dobrego. Przepięknie dziękuję. MiMeRuna.